Można.
Spotkaliśmy się na pogrzebie Jasia Tylmana i jego żony Ewy i parę słów chcieliśmy, żeby trener powiedział, wspomniał Janka, jakim był człowiekiem, jakim był zawodnikiem. Proszę, trenerze.
Wiecie, właściwie to wy go znacie lepiej niż ja. Wy byliście z nim dużo częściej niż ja. Ja o Janku to mogę powiedzieć taką, takich parę przykrych może rzeczy dla bokserów.
Epizod ten właśnie. I z Przybylskim to.
Jasiu, wydawało mi się, to jest wyjątkowy materiał na nieboksera. To był delikatny, taktowny chłopczyk, który nie chciał powiedzieć o cholera, żeby się nie obraził, który był... Proszę?
Nie wchodź.
A to jest inna sprawa. Ale z psychicznych cech wydawało się, że to, to nie jest materiał na zawodnika. To, wiecie, każdy z was ma, to brzydkie słówko, ale chcę, żeby było dobrze zrozumiałe, takiego skurwysyństwa coś w sobie. Bez tego w tym sporcie nic się nie zrobi. Możesz być najinteligentniejszym, najdelikatniejszym, czy yy, najbardziej zaawansowanym, powiedzmy, technicznie, nie masz tego zakapiorstwa, czy jak to nazwałem, to tego nie będziesz, z tego nie zrobi się boksera. I pamiętam taki epizod tutaj. To był chyba jego debiut w pierwszej drużynie. My chyba to, to walczyliśmy. To był taki okres, kiedy liga była zawieszona, bo to okres przedolimpijski, więc były takie turnieje czterech tych y, drużyn, ligowa, drugoligowa i walcząca o ligę. I myśmy właśnie byli tą walczącą ligę. I to była została Stalowa Wola. I przyjechał tutaj, no nie Palant, bo wicemistrz Europy to nie jest Palant. I to przyjechał Przybylski. No tam z wszystkich tych poznacie. Polska jest jedynym takim krajem, który o wicemistrzach Europy to się już nie pamięta, o brązowych medalistach. Kto pamięta, że na przykład z waszego grona wyszedł Rudzki, ostatni medalista, tak, Rafał. Nawiasem mówiąc, mój wychowanek z Wiktorii Wałbrzyskiej, ale to nie jest to. I teraz wracam do, do, do Jasia, bo to on jest dzisiaj bohaterem. I prawdę mówiąc, on został w tej piórkowej puszczony na Przybylskiego. Wiecie, taktyka. Nie tracić dobrego zawodnika, to więc puścimy chłopaczka.
A czy nie Gottfrieda czasami?
Proszę?
Nie, nie, nie.
Nie Gottfried był?
Nie, na Przybylskiego. A z Gottfriedem to jest zupełnie
Przybylski?
Mówiłem co i co, no.
inna sprawa. Ja tu mówię, <clears throat> w ogóle to
Aha, no no.
Chyba jeszcze żaden z was nie boksował wtedy, nawet nie było Zbyszka Kowalczyka. Nie, ty przyszedłeś już później, tak, tak.
Nie, nie.
I ta walka to było takie... Siedzieliśmy na narożniku z Kazikiem i po pierwszej, znaczy w czasie tej pierwszej rundy my zobaczyliśmy, coś jest nie tak. To, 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 to nie ten nasz plan. Myśmy planowali, no żeby walczy po imieniu. Niech Jasiu ładnie przegra, niech się pokaże. Młody chłopaczek, debiutant, no zresztą wtedy jeszcze miał kłopoty z tą piórkową wagą. Ach. Teraz słowo waga to wszyscy, z wyjątkiem tam może tych ciężkich, ten temat znają wybitnie. I kończy się ta runda i my sami nie bardzo wierzymy. Kazik mnie tak złapał za rękę i mówi, patrz, kurwa, co tutaj wychodzi, patrz, co tutaj się dzieje. Może my nie jesteśmy za obiektywni. Wiecie, trener zawsze ma zajoba na punkcie swojego zawodnika. Nie ma cudów. Widzisz, że twój zawodnik zadał te cztery ciosy, a nie widzisz, że on dostał ten cios. To bardzo często tak jest. O, o, o taki pełny obiektywizm jest naprawdę bardzo trudno. To jest tak jak wasze dzieci, że więcej robią dobrego niż złego, prawda? A zapytajcie sąsiadów i będzie zupełnie inny układ. To jest taka, taka prawda. I my oceniamy, że on wygrał tą rundę dwoma punktami. Słuchajcie, nie z palandem, naprawdę z dobrym zawodnikiem. Jasiu wraca, jak to zwykle Jasiu, ani nie krzyknie, ani nie wrzaśnie, ani się nie pokłóci. Taki, taki chłopaczek, takie, takie, takie dziecko właściwie duże. A akurat nie walczy z facetem, który i ma walnięcie i, i, i umie sfaulować. To jest takie, znów mówię, każdy z was ma za sobą walki i wiecie o tym, że czasami wiem, że wszystko jest lep- jestem lepszy od niego, tylko cholera mi nie wychodzi i, i kombinujecie. A, on, a tu jest odwrotna sytuacja. On co robi, to to wychodzi. Bije jakieś ciosy z odchylenia. No kurczę, naprawdę to jest... Ale zdajemy sobie sprawę z tego, że to boksuje z wicemistrzem Europy. Wiecie, ta piątka sędziowska, czy trójka jak w lidze była, to jest taka, takie specjalne towarzystwo. Każdy z was wiele razy wie o tym, że ja tą walkę wygrałem niestety, czy stosunkiem głosów, czy tam nawet jednogłośnie, ale inaczej niż jak siedzi tysiąc ludzi, oni mieli inne zdanie, ale trójka była z inną. I my wiemy o tym, że to, co my sądzimy, to nie musi być u Yy, sędziów.
Powiedz, że wyłączył.
Druga runda, taka trochę bardziej wyrównana. I Janek wraca i mówi, ja już nie mam siły. Raz odezwał się. A my mówimy do niego, słuchaj, ty teraz musisz na niego ruszyć. Teraz musisz pójść. A on nie ma siły. I wiecie, on miał od cholery siły. Skończyła się walka. Werdykt był, jeden sędzia dał wygraną Jasia, dwóch dał remis, czyli walka remisowa, z niesamowicie ciekawą punktacją, bo to, to już wszyscy kibice nie znają. Pierwszą rundę wszyscy sędziowie dali przegraną Tylmana, gdzie to była najwyraźniej chyba wygrana runda, ale dali przegraną, bo nie mógł jakiś tam Tylman. Oni pierwszy raz to nazwisko słyszeli.
Nie mogli uwierzyć.
To, to po prostu było bez szans. Druga runda. Dali remis. Po dwóch rundach przegrywał, gdzie naj, znaczy wygrywał. I wyobraźcie sobie, że w trzeciej rundzie jeden sędzia dał trzema punktami wygraną Jasia Tylmana, żeby mu wyszedł remis. Trzema punktami. Prawdę mówiąc, ja w ciągu tych dwudziestu paru lat kariery trenerskiej, ja nie wiem, czy dziesięć razy spotkałem się z sędzią, który dał trzema punktami wygraną. Bez liczenia, bez yy, ostrzeżeń. Tak. I mówię, ja, ja się <laughs> na oczy widzi. Bo przecież no, to mówimy, mówimy cały czas o innym specy, specyficznym sporcie. To nie jest zmęczenie lekkoatlety, który nawet może i rekord świata pobił na osiemset metrów, a on mija chwila i on łapie oddech. U was bardzo często jest tak, że nie bardzo wiecie, jak się nazywacie. Taka jest prawda i kto mówi, że jest inaczej, to, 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 to kłamie. I teraz ten Janek, tam na następne treningi, słuchajcie, to był chłopak, do którego nie dotarło, i ja nie wiem, czy do końca kariery, dotarło, że on na samym starcie, on uzyskał sukces, który naprawdę no, w annałach jego kariery powinien być zapisany złotymi zgłoskami. I to był taki chłopak. To był grzeczny, taktowny, robił to, co trzeba było. Ja bardzo szanowałem jego, mimo takiego troszeczkę bycia na uboczu, ale na przykład jego poczucie własnego zdania.
Panowie, ja was przepraszam bardzo. Ja
Trzymaj się, Zbysiu.
Byle nie na pogrzebach.
Dokładnie, byle nie tu. I tak jeżeli już, żeby zrekapitulować, żeby to skończyć, ja byłem taki bardzo zaskoczony, jak na pierwszym spotkaniu u Władka chyba to było, chyba u Władka. I Janek mówi, a wie pan, muszę się panu pochwalić, bo skończyłem, akurat nie, obroniłem pracę, studia skończyłem. Ja taki zdziwiony byłem, co on zrobił? No to tak jak siedzimy w tym, to myślałem, no nie wiem, no może mineralogię, może geologię, może górnictwo, no to on skończył geografię. Pytam, po co ci to było? Ja wiem, żeby nie mówić, że bokserzy nie, że bokserów na to nie stać. I to był, wiecie, cały się, on tak spokojnie, on to tak samo spokojnie powiedział, jak ja to, a może nawet ja jestem bardziej podekscytowany, jak on powiedział. I to był taki chłopak, dlatego jak Marcel do mnie zadzwonił, to muszę wam powiedzieć, że w ogóle trudno się spodziewać śmierci młodych ludzi. Ale ciągle to powtarzam, wy dla mnie zawsze byliście osiemnastolatkami, jesteście, jak ja słyszę, że wy macie wnuka na przykład. Tak, ty gówniarzu szczególnie. Ty tam z czternastu lat nie wyszedłeś, jak narażając się prokuratorowi, jak cię puszczałem, puszczałem do klatki. To, to też taka historia była. I jakoś najmniej się spodziewałem, że to właśnie jego odprawi. Jakoś to tak. Ale jest tak, jak jest.
Dziękujemy trenerowi.
Wieczne odpoczywanie, Marcel.
Wieczny odpoczynek racz mu dać Panie, światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywają z Ewą w spokoju.
Amen.
Trzymaj się.
Jeszcze zdjęcie.
Oby nie takiego. Oby nie takiego.
Bronek, bliżej do, do grupy. Dziękuję bardzo.